Cześć, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony sianiu marchwi i pietruszki. Mamy jedenasty chyba kwiecień, tak więc jest to dobry już czas, żeby wysiać te warzywa do gruntu. Ogólnie się przyjęło, że marchew i, i pietruszkę siejemy przełom marca, kwietnia, ale moim zdaniem jest to termin troszkę za szybki, ponieważ w marcu mieliśmy w tym roku dość ciepłą pogodę, dość ciepło, wysokie temperatury było, ale było sucho. Teraz w kwietniu mamy co prawda niższe temperatury, ale, ale za to mamy i więcej wilgoci, przez co też i nasze uprawy będą lepiej się przyjmowały. Fakt, mamy jeszcze trochę, zaczął się teraz okres przymrozków, ale dzięki temu, że marchew dość długo i pietruszka wschodzą, zanim one wzejdą, nam już okres tych przymrozków minie nocnych i możemy być bardziej spokojni, że, że nic się nam złego z, z naszymi uprawami nie stanie. A więc tak, pierwsze co to siejemy. No ja, tak jak powiedziałem, sieję około połowy kwietnia. Następnie bardzo dobrym sąsiedztwem dla marchwi i cebuli są czosnki. Nie mówię tutaj o czosnkach sadzonych na wiosnę, tylko o tych, które sadziliśmy na jesień. Tak jak widzicie, tutaj mam w skrzyni czosnek ozimy. To jest bardzo dobre sąsiedztwo dla, yy, dla marchwi i pietruszki. Również jakbyśmy posiali, a tam przybliżę, o, siali w, w sąsiedztwie cebuli dymki ozimej. Też jest to bardzo dobre stanowisko. Jest, jest, jest to, to są to bardzo dobre stanowiska, ponieważ jeśli siejemy marchew, pietruszkę pomiędzy cebulę lub czosnek ozimy, yy, aromat wydzielany z tych dwóch warzyw odstrasza gryzonie, które po prostu atakują nam marchew i pietruszkę. Tak więc jedna roślina, jedna warzywo drugiemu nie przeszkadza, a jeszcze pomaga w spokojnym wzroście. W co możemy siać? A więc możemy siać bezpośrednio do gruntu.
Tak jak tam jest. Zwykły grunt, tam możemy wsiać e, pietruszkę. Możemy siać również, tak jak tutaj ja mam zagon e, wypełniony kompostem z domieszką ziemi. E, kompost jest bardzo bogaty w materię organiczną i kwasy humusowe. Z, zwiększa się dzięki temu bioróżnorodność gleby. Może to być nasz kompost zrobiony taki w przydomowym kompostowniku, może być to też zakupiony kompost w sklepie. Dodatkowo kompost rozluźni zbitą lub twardą ziemię, taką gliniastą. Następnie marchew i pietruszkę poza, poza marchew i pietruszkę dobrze znosi również sąsiedztwo pory i sałaty. Teraz przechodzimy już do samego siewu. Marchew, pietruszkę wiadomo siejemy w, w rzędach. <clears throat> Pierwsze co, to wykonujemy rowki, takie dwa trzy centymetrowe. Tak. Przygotowujemy sobie rowki. Takie dwa trzy centymetry. Ostatnio zakupiłem takie, taką łopatkę. Powiem Wam, że jest ona bardzo fajna, ponieważ ma podziałkę w centymetrach do głębokości. <clears throat> Robimy rowki pomiędzy już wystającymi o, twarde takie grudki kompostu wyrzucamy, żebyśmy siali w, w miękkie. Tak jak mówię, rowki dwa, dwa trzy centymetry. Dobrze, i mamy tutaj rowki porobione.
Tak, siew marchwi mam już na ręku. Jeszcze co wam muszę powiedzieć, że ja w rowki wlewam ciepłą wodę. Wspomaga to wzrost, wzrost marchwi. Tak, nasiona siejemy co dwa trzy centymetry do pięciu. Wiadomo, że nasiona są bardzo małe, więc jeśli wsypie nam się więcej, nie ma co, co ich przebierać. Po prostu trzeba będzie zrobić swoistą przerywkę. O, już jest więcej. No nic, to będziemy po prostu przerywać. Tak, tu wysiejemy sobie trzy rządki marchwi. Resztę nasion wsypię do opakowania. Zaraz wezmę pietruszkę i będziemy siać pietruszkę. Tak, i mam nasiona pietruszki, są jeszcze mniejsze, dodatkowo są one zaprawione, żeby ich tutaj żadne gryzonie nie, pod, nie próbowały zjeść, ale ogólnie tutaj jest sąsiedztwo czosnku i powinno nam zabezpieczyć nasze warzywa. Dobra, ja chowam nasiona i wracam do Was. Tak, mamy nasiona już wysiane, tak więc zasypujemy. Tak. Zasypujemy wszystko. Nie ubijamy. Nie chcemy, żeby tutaj nam się zrobiło zbyt twardo. Ja mam tutaj kompost dany, tak więc ja mogę tak zasypać. Jeśli wy byście siali marchew lub pietruszkę w, <clears throat> w ziemi i, i po prostu chcielibyście od razu nawozić lekko uprawę, to możecie zasypać je kompostem z wierzchu. I ona od razu będzie nam też służyć jako nawóz do naszych upraw.
Tak. Tak więc tak wygląda siew marchwi i pietruszki. Teraz jakiego otoczenia marchew i pietruszka nie lubi? Po pierwsze, nie powinna być uprawiana w miejscach zaraz po nawożeniu naturalnym obornikiem, takim jak krowim, końskim. No od świń to się rzadko kiedy stosuje, ale obornikiem kurzym. Marchew i pietruszka ogólnie to będą w tym rosły, ale w takich warunkach mają tendencję do tego, że wypuszczają kilka korzeni, a nie mają jednego. Tak więc rosną takie dziwaczne, bo po prostu rosną w kilka korzeni. Wiadomo, niektórym to nie przeszkadza, niektórzy nie chcą, żeby tak wyglądały ich uprawy, tak więc to jest najlepsze stanowisko do, dla marchwi i, to, i pietruszki to jest stanowisko słoneczne. Marchew i pietruszka kiełkuje po około dwóch trzech tygodniach, ale jeśli jest zimno, mamy przymrozki w nocy, może nawet minąć około pięciu tygodni do czasu wykiełkowania. No wiadomo, jeśli po, po tych pięciu tygodniach już nic nam się nie pokaże, no to musimy po prostu wykonać jeszcze raz proces siania. Tak więc mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzu. Zapraszam do subskrypcji kanału. Jeśli zasubskrybujesz, to naciśnij od razu dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I życzę Wam udanych zbiorów. Na razie, cześć.